Myślę, że dzisiaj wyjdzie też w tym czasie rzecz, jacy są pracodawcy i jacy są pracownicy. Ten czas to bardzo mocno pokaże. Zawsze byłem przygotowany, jak coś się zadzieje, to ja nie mogę komuś powiedzieć, że mamy problem, to jest mój problem, tak? Ja tutaj to był mój pomysł, to będzie mój problem.
Henryk Olsok swoją firmę założył w 2001 roku. Siedziba mieści się w stolicy województwa w Opolu. Przedsiębiorstwo zajmuje się m.in. pośrednictwem pracy dla polskich pracowników, którzy szukają zatrudnienia na Zachodzie. W czasie kryzysu wspiera swoich pracowników.
Część ludzi nagle szybko chce do domu, część ludzi słysząc nowiny na przykład, że zamykamy, no to chce pilnie wyjechać. A nam przychodzi nie dyskutować z tymi faktami, bo każdy ktoś jakąś ideę ma i bądź strach, bądź nie, tylko pomóc. W związku z tym, że wiele ludzi, wielu naszych pracowników jest z nami od lat.
Dzisiaj do biura przyszła Marta Kazubska, która od lat korzysta z usług agencji. W ciągu ostatnich 10 lat pani Marta pracowała w Niemczech jako opiekunka osób potrzebujących wsparcia. Teraz ma przymusowy urlop, gdyż strach przed zarażeniem jest wielki. Jedno jest dla Marty jednak pewne. Kiedy pandemia się skończy, chce pojechać do Niemiec jako opiekunka.
Natürlich, Kraft muss man haben, ist viel Arbeit, aber wenn dort, wo ich habe Glück richtig gehabt, denn dort, wo ich fahre, da fühle ich mich wie in die Familie, richtig. Das ist sehr schön.